Siema, ziomeczki, ja jestem Mr. donwiktorb, a dzisiaj gramy w Hill Climb Racing 2. To już odcinek trzeci od Bronze 1 po Diamond 1. Dobra, no to kontynuujmy. Jedziemy tym początkowym autem. No ulepszonym tak trochę, bo mam tylko silnik na 4 i to chyba tyle z ulepszeń. Dobrze, ale chciałbym wam jeszcze powiedzieć jedną informację, że jeden like to jest plus jedna minuta do następnego odcinka. Normalnie teraz, jak po tym odcinkiem na przykład będzie 3 lajki, no to będzie 3 minuty, co nie? I tak to będzie ogólnie wyglądało, jeżeli chodzi o tę serię. Bo nie wiem, ile mam ją nagrywać, ile wy oglądacie, więc na początek dajmy takie 5, no 5 minut myślę, że 5 minut to będzie dobre. Wtedy myślę, że no to będzie dobry, dobry start. No to będzie dobry start. No nie, ten ze skuterkiem mnie troszkę denerwuje, ponieważ on może to wygrać. Chociaż zobaczymy jeszcze, zobaczymy. O, a jednak ja. I mamy to brąz 3. Pięknie. Zobaczcie, ile jeden wyścig trwa 2 minuty. Ech, nie będziemy ulepszać póki co. Póki co nie będziemy kupować, ulepszymy sobie silnik. No i to tyle. 5-6 minut. Ten pierwszy odcinek i czekam, ile wbijecie lajków, tyle minut będzie następnego odcinka. Nagrywam to po tym, jak nagrałem i zmontowałem poprzedni odcinek, a poprzedni odcinek to był z Minecraft Sky Giants. Sky Gigants, nie wiem, jak to się czyta. Ale nie no, chyba Sky Giants. No to powiedzmy, że Sky Giants.
Kiedy to miałem taką naprawdę jakość katastrofalną. No ale cóż, nie wiem, kiedy to się stało, no po prostu drama. Mam nadzieję, że więcej mi takich numerów nie zrobi. Nic. Jak Włoch, jak. A może Jack? Nie. Nie wiem, jak w sumie. Jezu, on mnie dogoni, ja mam takie słabe auto. Lecimy! Dobra, nice. Przeskoczyłem to. No super. Tu się zabiłem. Brawo ja! No jeszcze ulepszę silnik. Bylebyśmy odblokowali Jeepka następnego. Jeepka już kupię tego większego, bo on będzie opłacalny i wtedy od razu po nim kupuję Sancheza i już ekspię Sancheza na maksa. No myślę, że to powinna być dobra taktyka, aby osiągnąć tego Diamonda. Ogólnie to na koniec ostatni film, myślę, że moglibyśmy zrobić tak, że ostatni film jak będzie, to każdy like to będzie jedna ranga wyżej, czyli jak już osiągnę Diamond 1 w ostatnim filmie i to będzie koniec tej serii, to jak da ktoś lajka, to wtedy będę musiał Diamond 2 wbijać, to nie będzie koniec serii. Myślę, że to będzie dosyć fajne. Taka integracja się z widzami będzie spoko. Ale dobra, jedziemy z tym, bo już tutaj jest meta. No. Nawet ranga idzie. Nawet ranga idzie. Dobra, to będzie ostatni rejs. Ponieważ odcinek miał być krótki, bo nie wiem, ile wy chcecie minut odcinka. Więc początkowy będzie miał 6, 7, 5, 6, 7. Zależy, ile jeszcze montowanie. Myślę, że montowanie będzie jeszcze plus minuta. Dwie. I dobra. No i mamy to. Nie, jeszcze dwa wyścigi.
No, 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 jedziesz? Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Kurczę, ten Pipo mnie wyprzedza. No, nie. Ale pierwszy, nice. Prześcignąłem go w ostatnim momencie. Dosłownie przed metą. Ale ci gracze w sumie w tej grze jest dziwne, bo niby multiplayer, ale tak naprawdę według mnie to jest, że to jest tak, że zapisuje ruchy gracza, czyli tak jak ja jadę, zapisuję ruchy i wtedy grasz jakby z botami, ale z ruchami gracza normalnego. Typu, że zapisuję na przykład teraz jak jadę, zapisuję do swojej bazy danych, czyli do serwera, czyli do no ogólnie całej gry, zapisuję mój ruch, na przykład jak zrobiłem wheelie albo coś, zapisuję i wtedy ktoś może zagrać ze mną, nie? A nie tak, że na żywo to jest, tylko tak zapisuję. Ale dobra, na razie meczki, 16 tysięcy na koncie już mamy i brąz 3. Dobra, to do zobaczenia w następnych odcinkach. Strzałka.